Posuń się. Założyłam się, wiesz? Z połową tu obecnych, że odprowadzisz mnie do domu.
To źle.
Dlaczego?
Przegrałaś zakład.
Robisz mi wielką przykrość.
Słuchaj, trudno w to uwierzyć, ale sobie także.
Rafał, zostań jeszcze trochę.
Nie, nie mogę.
Ale Rafał, może jednak pojedziemy na Mazury.
Przestań, błagam cię.
No, odpoczniesz trochę.
Przestań, ty nie widzisz, co się ze mną dzieje. Muszę dorwać tego drania. Muszę. Przepraszam.
Nic dobrego nie wyniknie z tego włóczenia się po szosach. Jak mu się śpieszy, niech będzie te zło na plecy, nie? A co, nie?
Co jest? Kurczę. Poczekaj.
Dziewczęta, proszę szybciutko. Proszę, dziewczęta.
Mój Boże, jak tak można pozbawić życia człowieka?
Może wymierzono mu sprawiedliwość.
Panie, od tego jest Bóg i sądy tutaj.
A jeżeli ten człowiek zabił trzy osoby, zabrał trzy życia, to co?
On coś takiego zrobił?
Nie wiem. Ale w każdym razie nie będzie już próbował.
To jakaś bzdura.
Pan mówił o sądzie. Oni tam używają takiego określenia. Za nieumyślne spowodowanie śmierci. Kilka lat więzienia dla mordercy, żeby obudzić w nim sumienie. I to jest bzdura. Tacy nie mają sumienia.
Pan jest po ciężkich przeżyciach.
Na tyle ciężkich, żeby nie żałować takich drani.
Pan jest chory.
Dziękuję pani.
Reszta w prosektorium. Dobrze. Chcę się powiedzieć jak zwykle. Strasznej siły uderzenie w serce. Ja nic nie rozumiem, niby pięścią. Postaram się jak najszybciej przesłać protokół.
Dziękuję.
Ten cycofon nic nie widział, nikt nic nie widział. On po prostu nie ma twarzy.
To jakaś paranoja. Uganiamy się, szamoczemy, każdy zbiera przypadkowe informacje. Jednych wypuszczamy, jutro trzeba będzie zatrzymać następnych, a ci giną.
To jest klucz z tymi ciężarówkami.
Co?
Te ciężarówki.
Chcesz je wszystkie wyłączyć z ruchu, czy może każdemu kierowcy dać obstawę?
Nic takiego nie powiedziałem.
Ej, myśliciel, zasnąłeś?
Słucham.
Porządek 4, 6, 777, 3, 1.
Przyjąłem, dziękuję.
Coś taki oficjalny.
Ależ skąd? Jadę do was.
Świetnie. Nie zapomnijcie wpaść do mnie. Bez odbioru.
Wygrałeś coś?
No, zupełnie inaczej obstawiałem.
Kto nie ma szczęścia w grze?
Co ci tak wesoło?
Mnie?
No już. Jutro o 8:00 raport na biurku szefa. Szefie, to nie jest śledztwo. To gra w chowanego. Sprawdziliśmy psychicznych, pokrzywdzonych w wypadkach, środowisko ofiar. Wszystkich, co trzeba i dużo ponadto.
Tak. A gwarancja obróżki, co?
No właśnie. Pstrąg na to licho bierze.
Bo to jest naklenia.
Kleń. To tak samo trudno złapać jak naszego klienta.
No, może kiedyś pokażę ci to miejsce.
Będą nowe ofiary. Będziemy mieli sprawcę, ale kiedy?
Tak. No to nie brzmi zbyt optymistycznie. Potrzeba ci czegoś, powiedz, dostaniesz.
Dzięki, szefie.
Ale będę cię naciskał. Nie pękniecie, naczelniku?
To można sprawdzić tylko empirycznie.
Co? A tak, oczywiście. A nie potrzebujesz kogoś do pomocy?
Nikt nie lubi, jak go ktoś wyręcza.
Ale numer! Znowu zabili kierowcę. Aż strach jeździć.
Spokojnie, i tak go złapią.
Halo? Dlaczego mi pani robi na złość? Proszę pani, mój syn umówił się ze mną na telefon dzisiaj. Ale on czeka i się denerwuje. Proszę pani, może pani sprawdzi jeszcze numer. Podaję pani. Niech pani będzie uprzejma. Monachium 32 53 322. Halo? Dlaczego mnie rozpaczyłaś?